Zastanawiałeś się kiedyś, czym różni się strach od lęku? Bo czasem posługujemy się tymi pojęciami zamiennie, a to wcale nie jest to samo. Strach ma mechanizm, dzięki którym ludzie potrafili przetrwać wiele, wiele lat temu. Strach chroni nas. To jest reakcją na to, kiedy w momencie, gdy na przykład przechodzisz przez jezdnię i słyszysz szybko nadjeżdżający samochód, zatrzymasz się, czujesz strach.
Strach
To jest reakcja obronna. Dzięki niej przeżyjesz. Lęk? Lęk jest wtedy, kiedy jesteś sam w domu. Albo nawet nie sam, ale po prostu jesteś w domu, siedzisz spokojnie, pijesz kawę i nagle zaczynasz się zastanawiać, a co jeśli? A co będzie, jeśli stracę pracę? Co będzie, jeśli zachoruję? Co będzie, jeśli ktoś z mojej rodziny zachoruje? Co się wydarzy? To jest zastanawianie się nad różnymi alternatywami, nad różnymi sytuacjami w przyszłości, które mogą się wydarzyć, ale nie muszą się wydarzyć. To jest zamartwianie się na temat tego, co tak naprawdę w danym momencie nie istnieje, co w tym momencie mi realnie nie grozi. Mimo to ciało reaguje tak, jakby to zagrożenie było realnie, więc czujemy często napięcie, czujemy stres, czujemy właśnie bardzo nieprzyjemne odczucia z naszego ciała, tak jakby to zagrożenie było bezpośrednio przed nami. Daj znać, czy faktycznie na co dzień czujesz czasem lęk, który ogranicza cię przed wieloma wyzwaniami dnia codziennego i po prostu czucia szczęścia, czucia zadowolenia.